sto czterdzieści sześć dni od siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zajęło sowieckim okupantom przygotowanie wielkiej akcji deportacyjnej, sporządzenie list deportowanych, przygotowanie, przygotowanie miejsc koncentracji, zapewnienie transportu. Zaczęło się w nocy z dziewiątego na dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, osiemdziesiąt pięć lat temu. Scenariusz wszędzie był taki sam. Łomotanie kolbami do drzwi, wrzaski i bicie. Jeśli komuś przyszło do głowy stawianie oporu, był katowany, a często zabijany przez żołdaków. Wśród płaczu kobiet, krzyku przerażonych dzieci i przekleństw konwojentów, wyrwani ze snu ludzie próbowali zebrać ze sobą choć najpotrzebniejsze rzeczy. Czy dostali na to dwie godziny czasu, czy piętnaście minut, zależało tylko od widzimisię N K W dzistów. To był początek gehenny stu czterdziestu tysięcy Polaków, głównie rodzin wojskowych, urzędników państwowych, służby leśnej i kolejowej ze wschodnich obszarów przedwojennej Polski, którzy w bydlęcych wagonach ruszyli ku swojemu tragicznemu przeznaczeniu. Dwa miesiące później, trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, rozegrał się drugi akt tego dramatu. Wywieziono ponad sześćdziesiąt tysięcy osób, nauczycieli, policjantów, urzędników, ziemian, polityków, według już przećwiczonego scenariusza. Wrzask, bicie, pospieszne pakowanie, podróż w bydlęcych wagonach. dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ruszyła trzecia akcja deportacyjna. Tym razem na daleką Syberię wywieziono osiemdziesiąt tysięcy osób. W dwóch trzecich byli to Żydzi, uciekinierzy spod niemieckiej okupacji. Ofiarami tej wywózki padło wielu przedstawicieli inteligencji, lekarze, naukowcy i ich rodziny. Ostatni akt sybirackiej tragedii rozegrał się dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, parę dni przed atakiem Niemców. Sowieccy oprawcy zagonili do bydlęcych wagonów dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi. Tym razem były to głównie rodziny już wcześniej wywiezionych i osoby w jakiś sposób z nimi powiązane. Nigdy nie poznamy dokładnej liczby obywateli polskich uwiezionych do obwodów archangielskiego, swierdłowskiego, Komijskiej Autonomicznej Socjalistycznej Republiki Sowieckiej, do kraju krasnojarskiego, do Jakucji, do kraju altajskiego, do Kazachstanu i do wielu jeszcze innych miejsc na tej nieludzkiej ziemi. Jednak bez względu na to, ile zesłańców spoczęło w tej nieludzkiej ziemi, wszystkim im należy się szacunek, wieczna pamięć i miejsce w sercach Polaków, bo oni tam zginęli i tylko wyłącznie dlatego, że byli Polakami. Cześć ich pamięci.